Witajcie, drodzy YouTubeowicze. Dzisiaj chciałbym wam bardzo podziękować. Wbiliście w końcu połowę 500 subów, czyli 250. Oczywiście to miał być od razu ten odcinek, jak będzie 250, ale pieniądze nie grały roli. Przebiliście mnie trochę z tymi 250. Dziękuję wam wszystkim. No i dzisiaj uczcimy małym, pięknym torcikiem oraz może i nie za drogim, ale bardzo dobrym szampanem. No i moi drodzy YouTubeowicze, moi kochani widzowie, czas na odpalenie szampana. Woo! No i moi widzowie, nie piję to za siebie, nie piję to za kamerzystę. Piję tylko za was, żebyście częściej wbijali na mój kanał, żebyście zapraszali swoich znajomych oraz za wasze zdrówko wypiję. A mi się łapa telepie. Pięknie, pięknie, pięknie. Ach. Trzeba teraz tak delikatnie. Pyszne.
Nasmrodziła się tym cholera wszędzie, lakierem. Ja się nie
No. Teraz gasimy świeczki. Oj, ona ma chłopaka, no nie No, moi widzowie, teraz jem torta z okazji, sami wiecie. Ach. I ten tort też będzie zjedzony za wasze zdrowie, wasze szczęście, wasze powodzenie. No i zjemy. Zobaczymy, co to za pyszny torcik. Ależ on kurwa chujowy. Dobra. Nie przedłużając. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz. Jesteście naprawdę niesamowici. No i a czego wy mi życzycie? Napiszcie w komentarzu. Cześć.